Alright. Szarpanki z życiem, raz w górach, raz w dolinach. Dzisiaj jesteśmy w takiej pięknej dolinie. Nie wiem, czy to wszystko widać tutaj. Oddaje kamera te piękne krajobrazy. Dzisiaj zajmiemy się ostatnimi dwoma sprawami, jakie paliły publiczność, jakie były tematami tutaj przez weekend, które akurat tak szybko się ostatnio dzieje, dosyć trzeba przyznać, intensywny jest ten, e, dosyć intensywny jest ten, to, to lato, powiem wam. A więc tak, może bez, bez zbędnego przedłużania, jak zwykle. Pierwsza sprawa. Yy, ten gościu w Krakowie, który się ścigał furą i się rozbili, chłopaczek, dziewiętnastoletni, młody gościu, miał jeszcze całe życie przed sobą i tak jak jego koledzy. Yy, był durniem, jeździł szybko, nie miał kto mu powiedzieć, nie miał kto mu wpierdolić. Do tego to się sprowadza tak naprawdę, powiem wam. Nie było ojca, który by mu wpierdolił. Yy, Taki jest, powiem, taka jest prawda, powiem wam, że to są właśnie efekty wychowania bez ojca. Mamusia zawsze będzie dawała wszystko synkowi, mamusia może i chciała jak najlepiej, pewnie nie chciała, żeby synek się rozbił, ale była za głupia, bo była tylko zwykłą, głupią blondyną, która nie rozumie y, efektu tego. Chwaliła się tym, że ma dziewięćdziesiąt punktów na prawo jazdy i jej nie zabrali, co pokazuje y, kilka rzeczy. Przede wszystkim pokazuje to, że polscy policjanci to kukoldy, którzy jak zobaczą blondynkę, to ojejku, no dobra, normalnie powinniśmy zabrać prawo jazdy, ale że pani ma takie ładne włosy, no to nie zabierzemy. Hehehe. No takie to są właśnie pipeczki. Polscy policjanci. To jest przede wszystkim ich wina, bo gdyby nauczyli i jego matkę, i gówniarza nie zapieprzać. Widzieliście te filmiki, jak zasuwa wcześniej przez rok czy dwa, nawet już wcześniej były filmiki nagrywane, jak tym żółtym gównem, Meganką w ogóle. Kto jeździ na sportowo Meganką? Megane to jest auto dla starych dziadków, żeby jeździli sobie na ryby w sobotę. Nawet jak wrzucisz na nie jakieś opony i zrobisz tuning silnika, nie wiadomo, nałożysz filtr na silnik, żeby jechał te pięć koni szybciej, to i tak będzie to pieprzone Renault Megane. To nie jest auto do ścigania się na sportowo. Po drugie, widziałem umiejętności tego gówniarza na tych filmikach. Widać, jak miał kogoś zabić. Już wielokrotnie jeździł szybko, niebezpiecznie, nie ma żadnych umiejętności. Co innego, jak sobie zobaczycie ten stary film Froga na przykład, który rzucę tutaj na dół w linkach. Jak zobaczycie sobie gościa, też nie jestem żadnym fanem bynajmniej szybkiej jazdy po mieście, ale porównując umiejętności tego Froga w B M W, który po prostu, no miał gość umiejętności, widać skilla w, w prowadzeniu, a porównując tego gówniarza, któremu wydaje się, że ma skilla, bo chce tak bardzo zaimponować mamusi, chce być taki jak mamusia, to jest najgorsze, że mamusia jeszcze go utwierdzała w tym. Powinien być tatuś właśnie. Do czego zmierzam? To są efekty właśnie braku ojca w, w wychowaniu. Tatuś, każdy normalny facet, który by zobaczył, że jego syn zapierdala w taki sposób po mieście, narażając siebie i innych, wpierdoliłby gówniarzowi, zabrałby mu to żółte gówno po prostu i skończyłoby się jazda na sportowo. Tak by to wyglądało, słuchajcie, w normalnej rodzinie. Ale nie w rodzinie Właśnie gdzie brakuje tego ojca, gdzie jest mamusia jakaś lampucera po prostu, no to co może się wydarzyć? Syn wyrośnie albo na jakiegoś kurwiarza, albo właśnie na coś innego. No nie chcę nikogo tutaj obrażać, bo to nie o to chodzi, żeby już teraz, e, wiecie, jakoś rozliczać kogoś, ale takie są, e, takie są, taka jest prawda. Taka jest prawda, gdyby gówniarz miał ojca, to nie byłoby, nie zabrałby ze sobą trzech gości innych do piekła i siebie, jeszcze by żył. Miałby może inne hobby, by sobie, tatuś by mu znalazł inne hobby, albo by sam sobie znalazł po tym, jakby dostał bana na, na szybkie jeżdżenie. Bo to trwało, mówię, kilka lat. Mamusia była dumna wręcz z, te, z synka. Widać było w jakimś programie, jest taki program, gdzie jeździ taki normik i robi wywiady z innymi normikami w samochodzie i tam było sto wywiad z jego mamusią i ona mówiła, no odziedziczył po mnie szybką jazdę po mieście, a nie po torze. Co to znaczy, kurwa, odziedziczył po tobie? Chyba odzie- pół, pół mózgu odziedziczył po tobie? Braki w mózgu po tobie odziedziczył? Chyba o to chodzi, tak? E, faktycznie, widać. No i masz teraz, mamusiu, synka e, swojego trupa. E, Co, wiecie co, jakby brutalnie nie zabrzmiało, ja nawet nie wiem, czy te, te wszystkie te takie lamp, lampucery, czy to po nich spływa, czy co. Ona pierwsza co, pierwsze co było, jak ten gościu umarł, się rozbił, to, to ona zmieniała wersję wydarzeń, że to nie on jeździł, jechał za kółkiem. Podawali, że och, dzisiaj Patryczek umarł, ale to, to nie on był za kółkiem, że on był tym, co to kogo obchodzi w ogóle? Czy, czy to jest twój pierwsze, pierwsza reakcja normalnego człowieka, jak ktoś umrze z twojej rodziny, to ty próbujesz zmienić wersję wydarzeń, żeby nie, nie wyszło to źle na ciebie, żebyś ty źle w tym, źle w tym nie wyglądał, że ktoś z twojej rodziny był kierowcą? No tak mogą myśleć tylko lampucery, które mają mózg nastawiony na narcyzm i na mój wizerunek, jak to na mnie będzie wyglądać. No w każdym razie tyle o Patryczku zapierdalającym. Mówię, gdyby tatuś był, wszystko byłoby okej, może by chłopak dalej sobie jeździł jakimś normalnym samochodem, nie zapierdalał, dostałby jeden raz drugi porządnie e, nauczkę i by, i by tak, i tak było, no ale o, gówniarze rozpuszczeni bez ojca, słuchajcie, nie mają żadnych hamulców, nikt im nie powie, bo kto im powie? Skoro mamusi policja nawet nie robi na niej wrażenia, na gówniarzu widać było tak samo nie robiła policja wrażenia, no bo to samo później e, mówił na innych filmikach, że patrzcie, ho, ho, ścigają mnie, a ja sobie tylko chcę renówką jeździć, renówką, kurwa mać, naprawdę, z wszystkich aut, żeby się rozpierdolić tym Renault Megane tak szybko jechać, to nie, nie było w stanie się udać. Nawet jakby tam jechał w rok w tym Megane zamiast, zamiast tego typa, to i tak przy tej prędkości to auto nie ma możliwości wykonać takich kurwa manewrów, żeby, żeby tak szybko jechać. Także kompletny idiota. Dobrze, że nie zabił jeszcze tego pieszego, które, którego teraz próbują obwinić w to wszystko. Mamusia powinna iść siedzieć i zaraz, po, zaraz za nią cała drogówka z Krakowa, która przymykała na to oko. Bo co, mamusia dupy wam dawała? Nawet nie, bo jesteście kukoldami, którzy na uśmiech, na ładny uśmiech puszczacie te baby, żeby zapieprzały. I tak później macie. Macie krew na rękach, drogówka z Krakowa i mamusia.
To wszystko na temat Patryczka. Właśnie wychowani bez ojca gówniarze nie mają żadnych, yy, nie ma już tam, to jest, ojciec był ostatnią oporą w, w, w tym społeczeństwie, był ostatnim taką, yy, taką jakimś moralnym kręgosłupem dla chłopa jest. Jeżeli go nie ma, to albo dzieciak sam będzie musiał yy, być swoim ojcem, co, co też dzisiaj się dzieje często yy, w dzisiejszych czasach. Chłopaki muszą być często sami dla siebie ojcami, szukać jakichś materiałów w internecie, gości, którzy mogą być dla nich autorytetami albo powiedzieć coś, co ojciec powinien im powiedzieć. Przez to, że brakuje takiego ojca, mamy wysyp mody na samotne mamusie. Państwo nie wychowa. Widzicie, jak państwo aparat y, y, wychowuje y, dzieciaki. Patryczek jest efektem wychowania przez państwo. Gliniarze przymykający o, o, ku, gliniarze kukoldy przy, przymykający oczy na, na bandyctwo, które się dzieje. No widzieliście te filmiki przecież, prawda, jak gówniarz jeździ. Rzucę wam w linki filmiki, jak Patryczek zapierdala po, po mieście przez po poprzednie lata i to wszyscy o tym wiedzieli, przecież to się powtarza. Także tak, tak właśnie, jakbyście myśleli, że o nie, bo państwo mi wycho- wychowa syna, ja nie muszę, mogę być samotną matką, będę miała pieniądze i od państwa i państwo też mi wychowa syna. Nie, nie wychowa. Bez odpowiedniej roli ojca dzieciak może sam już się zabić na wczesnym etapie. Hormony go zabiły i właśnie i mamusia, która, bo każdemu się zdarzało robić głupie rzeczy za młodu. Jak miałem osiemnaście dziewiętnaście lat, też nie byłem, e, no może trochę byłem mądrzejszy, aż tak nie zapieprzałem, ani w ogóle nie zapieprzałem, ale robiłem też głupie rzeczy i każdemu się zdarza. I po to właśnie jest ojciec w rodzinie, żeby cię wyprostować w takich, e, w takich sytuacjach, jeżeli nikt inny, ani ty sam e, inny się nie wyprostujesz. E, dobra, drugi temat. Dwóch freethinkerów e, z Poznania. Jeden zastrzelił drugiego chłopa, mimo że się ponoć znali, byli z takiego samego środowiska freethinkerów, wolnych kuców. To jest kolejny też efekt e, generacji, e, generacyjny, powiem wam, co się stało, bo problem, jaki tutaj wystąpił, to gościu nie, nie potrafi przyjąć odrzucenia, słuchajcie. To jest jeden z pierwszych wersji. Co się stało? Ten kukold, który zastrzelił tego drugiego chłopa, który był narzeczony z tą laską w Poznaniu. Gość ewidentnie miał na punkcie tej laski tak zwany one-itis, to się nazywa ona jest jedyna, one-itis, to ta jedyna, ta jedyna. To, to wielokrotnie wam mówiłem o tej koncepcji. Chodzi o to, jak sobie wszczepisz we łbie, że ta laska już na pewno będzie twoją jedyną, ja już nigdy nie znajdę nic lepszego, bo nikt mnie nie chce, a w ogóle to ona jest tak piękna i wspaniała, że to jest najwspanialsza kobieta. Nawet nie wyobrażam sobie z nią seksu, bo, bo to by było zbezczeszczenie tego pięknego ciałka. A tak naprawdę to jest zwykła labadziara. Zawsze będą tu wszystkie zwykłe labadziary, wyjdzie z nich to wcześniej czy później. Nie mówię o tej dziewczynie teraz, prawda? Ogólnie mówię o, o tych, że sobie robicie w głowie takie wizje, że nie wiadomo jakie to są księżniczki, a to nie są żadne księżniczki, tylko wulgar, wulgarne, zwykłe, proste laski z, z, ze wsi, gdzie nawet studia nie wyciągną z nich prostactwa.
Ale chodzi, wracając do samej sprawy i do, te, do tego właśnie one-itis, yy, czyli ubzdurania sobie, że to jest ta jedna twoja jedyna. To się dzieje w momencie, kiedy yy, myślisz też słabo o sobie, kiedy zaczynasz stawiać laskę na piedestale, co robiły dwa kukoldy, nie tylko ten jeden, który ją zastrzelił, ale ten drugi też. Ten drugi gościu, który nadawał te relacje, yy, których, po których znalazł, ten pierwszy kukold znalazł go, to wrzucał co chwilę jakieś zdjęcia z tą laską, że patrzcie, moja księżniczka, zobaczcie, też tam te ostatnie trzy zdjęcia z tej knajpy, zanim wyszli, zanim zastrzelili, to ja widziałem trzy czy cztery zdjęcia, gościu zrobił swojej dziewczynie, przy, która jadła po prostu i po, z podpisem, patrzcie, moja księżniczka, moja narzeczona, już wkrótce. Także i jeden, i drugi gościu ujebali sobie, że to będzie ich księżniczka. I powiem wam, to narzeczeństwo za długo by i tak nie wytrwało. Taka jest moja opinia, okej? Może jestem okrutny, może to, możecie mi to odebrać. Ja, taka jest prawda. To narzeczeństwo tego drugiego chłopa też by długo nie wytrwało, bo tak samo jak ten pierwszy zrobił z niej księżniczkę. Kobieta nie potrafi, nie, nie chce i nie może przyjąć tego, że ty, że, że będzie spotykać się z facetem, który jest niższej wartości niż ona, rozumiecie? Cały sens istnienia kobiet jest po to, żeby spotkać się z facetem w, o, o większej wartości genetycznej według niej i całej wartości jakby razem na świecie jako osoba, yy, i z nią, i z nią założyć swoje życie, yy, i z nią, i z nią rozwinąć swoje życie, założyć nowe życie dzieciaka, prawda, z nią, z nią założyć rodzinę. Takie jest genetyczne przesłanie yy, kobiety. Nawet, nawet w, w dawnych czasach był jeden gość, był jeden gość zarobiony, ustawiony, silny czad i on miał cały harem kobiet. Tak, tak to wyglądało, tak to dalej wygląda w niektórych społeczeństwach e, na wschodzie na przykład, czy azjatyckich, które widzimy, które importujemy sobie do Europy. U nich jest tak, jak było u nas pięćset lat temu na przykład, czy tysiąc lat temu. Gość miał wiele żon, żonom to nie przeszkadzało. I w dalszym ciągu widzę często, powiem wam, że laskom nawet nie przeszkadza to, że gość ma kilka, z kilkoma laskami się spotyka. Naprawdę. Gdyby tak było, to by się laski nie spotykały w ogóle z tymi czadami na Tinderze, żadnymi, bo wiedzą dobrze, że ma na tam następnych i następne i następne ma w kolejce. Ale im nie przeszkadza być jedną w kolejce, o ile gościu będzie wyższy wartościowo niż ona. A tak nie jest, jeżeli ty będziesz się stawiał niżej niż ona, jeżeli będziesz stawiał laskę na piedestale, właśnie, że o, patrzcie, moja piękna narzeczona, widzicie tam na szczycie góry, to ona na, je, na białym koziorożcu właśnie zajeżdża. O Boże! Nie możesz tego robić. Musisz mieć swoją własną wartość, trzymać swoją własną wartość, której żaden z tych chłopów nie miał, bo y, uważali swoje życie za nic względem tej laski. I jeden i drugi. Ten pierwszy, który robił zdjęcia właśnie, patrzcie, jestem z moją narzeczoną, Boże, jak pięknie. I drugi, który e, który tak nie mógł się pogodzić ze stratą tej laski. A prawda jest ta, taka, że jak wkręcasz sobie one night czyli, czyli to, że to jest ta, ta jedyna, jest to głównie powodem twojego lenistwa, twojego wychowania, że e, wydaje ci się, że tak musi być, że znajdziesz tą jedną kobietę i już nic innego nie będzie, bo to najpiękniejszy anioł, ona była stworzona dla ciebie. Ale głównie jest to powód swojego lenistwa, że nie chce ci tak naprawdę szukać, nie chce ci pracować nad, nad sobą. Gość myśli, że już jak już coś raz mu się udało trafić, to dalej już nie musi nawet, nie musi nawet nic zmieniać i, i, tak, i tak należy mu się ta sama laska. Więc zaczyna śledzić, śledzić ją, śledzić co robi. Tak to się zaczyna z kukoldami właśnie. Podczas kiedy co powinien zrobić, to odciąć się kompletnie od niej, jak już go olała. Kompletnie wy, wy, wy usunąć ją z wszystkich swoich e, jakichś social mediów, albo nawet samemu social media usunąć. Zmienić otoczenie, zmienić znajomych, e, zacząć szukać nowych lasek przede wszystkim. Tylko skacząc w inne ramiona możesz zapomnieć o tych, o tych pierwszych ramionach. To jest najlepszy sposób. Więc powinien usilnie poszerzyć swoją wiedzę o kobietach, zacząć... E, zagadywać, no może dla, dla takiego kuca, jakby, jakby trochę się stuningował, słuchajcie, bo to też praca nad sobą jest naprawdę, wielu osobom się nie chce po prostu, dla nich te wymówki, black pill jest dla nich wymówką, że a, i tak by nic z tego nie było, bo nie jestem czadem, więc, yy, więc yy, nie, nie ma co się starać. I prawdę mówiąc, ta laska i tak była zbyt e, gorąca, że tak powiem, na, e, na tych dwóch spierdonów, na jednego i drugiego właśnie e, się nie nadawała i, i z ich nastawieniem ten drugi i tak był już na aucie. Także najśmieszniejsze jest to, że, <laughs> że się za, zabili o nic, tak naprawdę o nic się odpierdolili o, za, za, za coś, co za dwa lata, trzy, trzy lata i tak żaden z nich nie miałby szans z tą laską, ani już kontaktów. No ale jednemu kucowi odwaliło i tyle. Tutaj jak zwykle policja po, e, polska też dała dupy, podobnie jak w Krakowie, że nie, e, nie zabrali gościowi spluwy, mimo że wcześniej chciał się zabić z tej spluwy, rok wcześniej, ale stwierdzili, dobra, nie, okej, już się nie chce zabić, to dajmy mu z powrotem. No, <laughs> to tutaj trzeba mieć na, naprawdę, także też pokazuje, jak nasz, nasze państwo działa. No ale największy pro, e, oczywiście wina, jedyna, tak samo jak w przypadku Patryczka jest wina Patryczka, który zapierdalał i jego mamusi tutaj jeszcze. E, Tutaj z kolei chłopa jest wina ewidentnie tego ze spluwą, który dostał na łeb, zrobił się leniwy, ustrzelił sobie, uwalił sobie tą laskę, jako że to będzie ta jego jedyne rozwiązanie. Zamiast samemu się przeprowadzić do Łodzi i sobie poszukać właśnie tam laski na przykład. Rozwiązaniem jest odciąć się, tak jak mówiłem, od mediów, znaleźć sobie nową laskę, nowych znajomych, stuningować siebie, swój wygląd i swoją karierę i wtedy kobieta, no, to jest jedyna, jedyna szansa, że, że kobieta, która straciła do ciebie zainteresowanie i wróci do ciebie jeszcze raz, jest tylko taka, jeżeli osiągniesz spektakularny sukces, który ją do, do siebie przyciągnie.
Naprawdę. Zrobisz sobie operację plastyczną w Turcji, wy, wy o trzydzieści centymetrów się wydłużysz i tak dalej, i tak dalej. To są jedyne możliwości. Ona nie wróci do tego samego szamba, do tego samego kuca, którego zostawiła, bo zostawiła ci z jakiegoś powodu. A najprawdopodobniej właśnie z, z takiego, że za bardzo ją ubóstwiałeś, za, za dużo czasu jej przeznaczałeś. Jeżeli piszesz do niej es em esy i dostajesz jednego es em esa na cztery, znaczy, że jesteś już na aucie, bo za dużo się starasz, za bardzo ci zależy, masz ten, masz ten one-itis. Jeżeli próbujesz się z laską umówić na randkę, ale jest coraz ciężej, mimo że niby jesteście razem, ale jest coraz ciężej się umówić, bo ona ciągle nie ma czasu, znaczy, że już ma ciebie dość. Ble! Żyga już twoimi po prostu, twoją atencją, twoją miłością, którą chcesz ją otaczyć. Te, też już jesteś na wylocie, już jesteś już na wylocie. Także jak widzisz takie znaki, spauzuj, stonuj, zachowuj się normalnie, laska nie, ma też swoje życie, ty nie musisz, e, nie musisz, nie, ona nie musi być twoim życiem, a wielu kukoldów tak se ubzdurało, nie wiem, czy to przez te bajki Disneya, gdzie kurwa zawsze laska gdzieś tam, wiecie, tańczyła, a chłop gdzieś tam na dole e, ją ubóstwiał, czy też przez całe w ogóle nasze społeczne w tej chwili wychowanie. Tak to wygląda. Mm. No dobra, to tyle na dzisiaj. Omówiliśmy te dwa tematy. Zapraszam, a zapraszam na nowy kanał Bo, Bo, BOHUN Gang, właśnie, który, który, na którym mam, mam już pierwszy filmik. Słoneczny Psi Patrol. Zapraszam do linku, w linku pod filmem. Odwiedzajcie nowy kanał, to jest kanał Bohuna, nie założony przeze mnie, tylko przez mojego znajomego, który, który go prowadzi, więc nie jest w ogóle ze mną to związany. Ten kanał oczywiście YouTube'owy jest całkowicie niezależny. Jest to kanał Bohuna i prowadzi go jego menadżer. Także zapraszam na ten kanał. Będziemy go trochę, musimy go rozkręcić teraz. Długo zapowiadany, będą nowe filmiki na kanale Bohuna oraz, oraz na Szarpankowych też będzie więcej filmików. No dobra, słońce coś zaszło. Powiem wam, trzeba się zawijać chyba. Także tak to jest, widzicie. Kukoldy, jak zwykle, kukolstwo jest, jest, jest wynikiem tego wszystkiego, powoduje te, te wszystkie straszne rzeczy. To nie jest tylko, że kukolstwo jest tylko gdzieś tam tutaj w internecie, my się śmiejemy, czy tam co najwyżej gdzieś ktoś nie zarucha. Nie, ktoś kurde dostanie kulkę, ktoś zginie pod kołami samochodu. Wszystko z powodu kukoldów właśnie. E, no dobra, to wszystko na dziś. Ostatnie zbliżenie na psy. National Geographic Channel. Tylko u nas. Patrzcie, gdzieś tam, gdzieś tam na górach ich widać. Jak dobrze się przyjrzycie. Widać te wilki, które się pasą.
Ja swoją drogą chodzę na tylko takie miejscówki, powiem wam, tutaj polne, już do lasu, nie, bo widzieliśmy ostatnio prawdziwego wilka. Ja z psami tylko na smyczy chodzę do, po lesie, wiadomo, ale i tak nawet na smyczy, jak zobaczysz wilka, to stwierdziłem, u, u, znowu. Już kiedyś widzieliśmy jedną, jedną paczkę, a teraz widziałem znowu takiego wielkiego bysiora. No dobra, to tyle na dzisiaj. Do następnego odcinka odwiedźcie kanał Bobo BOHUN Gang. Bohun, kapitan. <laughs> Dobra, to see you later. <laughs>